Piątek sierpnia dziewiątego, witam na pauzie u zawodowego zbieracza złomu. O właśnie, schylam się po pieniądz darmowy, metalowy. Kawałek pasa ktoś zostawił, czy zgubił. Klamerkę, o pas odetniemy, klamerkę zabierzemy. Dzisiaj Fordem i dzień dobry. Powinno się zmienić nasze przywitanie polskie z dzień dobry na cień dobry. Stanąłem sobie w cieniu. Pracuję w firmie, w której <laughs> nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Który samochód się zepsuje i którym pojedziesz w trasę. Dzisiaj pojechałem transitem. Lubię Forda. Kiedyś miałem okazję u kolegi. Kolega miał Forda. Prowadzić go. W krótką trasę pojechaliśmy we dwóch po meble. Takie, czy gdzieś tam, pamiętam, i prowadziłem. I podobało mi się. Dzisiaj też prowadziłem tego starego Forda. Fajna kabina, fajnie rozwiązana. Chociaż jest tu brudno, ale nie będę sprzątał, bo moje auto jest, no, no, jeżdżę czym innym w tej firmie, tak na stałe, a to jest tymczasowe rozwiązanie, ale wygodnie się jedzie, fajnie. Na dwupasmówce tam sto czterdzieści mu dałem, no i wytrzymał próbę prędkości. E, dziękuję bardzo za komentarz, który ktoś napisał pod tytułem, czy też o treści, kiedy będzie następny filmik. Cieszy to e, twórcę, kiedy e, widzowie lub jeden widz chociażby pyta, kiedy będzie następny film, czyli czekacie na moje filmy, cieszy mnie to bardzo. Jesteście na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu, to już wiecie. E, nie subskrybujesz? Subskrybuj. E, zostaw łapeczkę, napisz komentarz. Posiadam karty plastikowe, dwie. Jedną używam tylko i wyłącznie do tego, aby wyjąć pieniądze, które przyjdą mi z YouTube raz w miesiącu. Druga jest nieaktywna, będę musiał tam konto zlikwidować. Kto kartą płaci, ten banki bogaci, moi drodzy. Więc ja przechodzę na gotówkę, jeżeli tylko mogę. I cóż na tej pauzie, moi drodzy? No kawusia, zrobiłem sobie kawusię, wasze zdrowie. Już zimna, chłodna, ale dobra, bo jest ciepło na zewnątrz, więc kawa może być chłodna. Czytam sobie książkę, wiecie, kiedyś sobie kupiłem książkę. Polecam pójść do Empiku, wydać parę grosików i przeczytać sobie coś, co ktoś inny już doświadczył, tak? I można na czyimś doświadczeniu Po prostu, jak to powiedzieć, skorzystać z tego doświadczenia, tak? Jeden cytacik mam dla Was. Podkreślam sobie takie fajne rzeczy. Jeśli chcemy polepszyć własne finanse, musimy stawiać sobie wyższe cele, zmienić przekonania na temat rzeczy możliwych i niemożliwych i wypracować lepszą strategię. Coś takiego ciekawego. Czyli cele, tak? Musimy sobie starać, ustawiać wyższe cele. No ja na razie e, mój cel osiągnąłem, żeby nie wyjeżdżać w trasę i żeby być w domu z rodziną. Stało się to realne, stało się to, e, no urzeczy-, urzeczywistniło się to w moim życiu w końcu. Po latach siedemnastu już też jest, jeszcze jeżdżę, jestem szoferem, ale w domu jestem każdego dnia i jest to zupełnie inne życie. Jak już wspominałem, życie jak człowiek, a nie jak zwierz. Co jeszcze chciałem ciekawego powiedzieć? Aha, jest piątek, więc weekend przed nami, moi drodzy. Ostatnio nie nagrywałem filmów przez dwa dni, ponieważ czułem się zmęczony. Nie pracą, bo praca jest, wiecie, bardzo lekka. Jeden punkt mi odszedł wczoraj i dzisiaj, także dwa punkty właściwie. Do jednego pojechałem w Katowicach, no i tutaj przyjechałem do Wodzisławia i jeszcze mam sporo czasu do piętnastej, kiedy tam będzie towar gotowy. Męczył mnie upał, wiecie, upał po prostu i to, i ta niepewność w tej firmie, tak, co się stanie z autem, czy będzie sprawne, czy nie, czy pojadę tym, czy innym, i w ogóle takie, no, troszkę jest tutaj przygodowa, <laughs> przygo-, firma jest przygodowa bardzo. W ten weekend, moi drodzy, spodziewajcie się u zawodowego magnesu nowego, który dostałem z kanału Pewex Recycling. Będziemy go testować. Będziemy pieniądze wyciągać, mam nadzieję, z piaskownicy przy pomocy Chińczyka, czyli najtańszego wykrywacza metalu. I co jeszcze możemy się spodziewać w ten weekend? Oczywiście coś, czyli cieszyński objazd śmietników będzie, czyli magnes, wykrywacz, szukanie złomiku na śmietniku. No i być może coś jeszcze się wydarzy. Także te rzeczy trzy na pewno, a co jeszcze zobaczymy. Moi drodzy, dziękuję, że jesteście ze mną, że subskrybujecie kanał, lajkujecie, piszecie komentarze. Ja nie odpisuję, ponieważ no, nie mam za bardzo czasu, wiecie. Tutaj mam trochę czasu, ale tak ogólnie jak przyjadę do domu, dzisiaj jestem zajęty też po południu. Nie wiem, czy będzie jakiś film jeszcze dzisiaj. Postaram się w sobotę i w sobotę od rana już robić działania na kanale. Wybaczcie, że tu jest nieporządek, ale jestem człowiekiem <clears throat> nieidealnym, tylko prostym, zwykłym, no i nagrywam filmy moje tak właśnie w taki sam sposób, jaki jestem, tak? <laughs> Także wszystkiego dobrego, zawodowego. Do następnego, do następnego.